Dzień dobry, nazywam się Marta Remplewicz.
A ja Zofia Marciniak.
Jesteśmy z wykształcenia chemiczkami.
A zamiłowania do ziół zielarkami.
Od sześciu lat tworzymy własną markę kosmetyczną.
Opartą na świeżych naparach z ziół. Witajcie. E, tematem dzisiejszego odcinka będzie cera z trądzikiem różowatym. E, bardzo problematyczna cera, tak więc chciałybyśmy może rozwiać jakieś wątpliwości, może coś podpowiedzieć. E, tak więc zapraszamy.
Generalnie e, trądzik różowaty, m, oczywiście nieznany, znaczy tak, jest kilka hipotez mówiących o trądziku różowatym, skąd się bierze, jakie są jego przyczyny, ale nie ma jednoznacznej przyczyny e, powstawania trądziku różowatego. I e, mówi się o, oczywiście o układzie immunologicznym, e, że mm, on może mieć przyczynę. Mówi się o naczyniach krwionośnych, jest hipoteza związana właśnie z flushingiem, z, nieszczelno-, z małą elastycznością ścian naczyń krwionośnych, bo bardzo często trądzik różowaty występuje przy cerze naczynkowej. Jeśli w nieprawidłowy sposób dbamy właśnie o cerę naczynkową, to kolejnym etapem może być pojawienie się trądziku różowatego. Kolejną hipotezą są czynniki oczywiście zewnętrzne, czyli przegrzewanie, słońce, solarium, stosowanie jakichś leków, kortykosteroidów najczęściej na twarz, leków sterydowych. No i najbardziej taka prawdopodobna hipoteza związana jest z roztoczem Demodex, czyli nużeniec. I jeśli macie trądzik różowaty, to ja bardzo serdecznie zachęcam Was do zrobienia sobie wymazu ze skóry i sprawdzenia, bo to można sprawdzić, czy na skórze macie właśnie tego nużeńca. On bardzo często jest przyczyną właśnie tworzenia się trądziku różowatego. Mówi się też, jest hipoteza o innych mikroorganizmach, o Helicobacter pylori. To jest w związku z tym, że bardzo często ten trądzik różowaty nasila się na wiosnę i na jesień. Podobnie tak jak właśnie problemy z układem trawiennym przy Helicobacter. I teraz jest kilka, takie stowarzyszenie mówi o, rozgranicza się cztery jakby etapy tego trądziku różowatego. Pierwszy to jest właśnie związany z teleangiektazjami, czyli rozszerzone ściany naczyń krwionośnych. Drugi etap to jest faza taka mm, grudkowo-krostkowa, czyli wyczuwamy sobie już po, najczęściej tutaj na policzkach, przy płatkach nosowych, wyczuwamy takie grudki krostkowe właśnie związane z, jako trądzik różowaty. Kolejna, kolejna faza, jakby to jest forma przerostowa, to bardzo często widać na nosie, co czasem widzimy szczególnie mężczyzn, którzy mają formę przerostową nosa i ten nos jest czerwony i nam się często kojarzy, że po prostu są po spożyciu alkoholu, a to niekoniecznie może być po spożyciu alkoholu, tylko właśnie jeśli jest forma przerostowa tego trądziku różowatego, to dochodzi do zmian. I ostatnia faza trądziku różowatego to jest tak zwana faza oczna.
I co możemy zrobić, żeby pomóc takiej cerze? Od czego zaczynamy?
No, my generalnie zazwyczaj za, e, zaczynamy od oczyszczania, od pielęgnacji tej e, cery, czyli e, no, mycie. E, oczywiście, e, podobnie jak do cery naczynkowej, e, przy trądziku różowatym polecamy bardzo delikatne związki myjące, naturalne i to są wtedy, szukamy roślinek, e, roślinek saponinowych. W, w, w tym filmiku chciałybyśmy powiedzieć o innej roślince, ale też saponinowej i to jest ziele połonicznika.
Saponiny triterpenowe, tak? Bo o to nam tak chodzi.
Saponiny triterpenowe, bo będziemy mówili jeszcze dzisiaj o innych saponinach. Marta tu wzięła jedną łyżkę tych ziół, zalewa jedną szklanką wrzątku, no i oczywiście pozostawiamy też na okres dwudziestu minut. Po tym czasie filtrujemy i możemy sobie przemywać twarz tym naparem.
Przecedzamy.
Kolejną, tak, oczywiście
Przecedzamy i stosujemy, myjemy.
jeśli chodzi o ten płyn, jeśli, jeśli nie macie czasu, żeby robić te nasze napary, to co opowiadamy tu Wam na tych filmikach, możecie zawsze skorzystać z naszych płynów do oczyszczania twarzy i tu polecamy do cery z trądzikiem różowatym ten nasz ziołowy płyn oczyszczający, oczywiście na naturalnych związkach myjących, na tych saponinach trójterpenowych, które w bardzo delikatny sposób oczyszczą nam dokładnie skórę.
Ja może pokażę, że kolor tego płynu, on jest bez zapachu i ma taki bardzo charakterystyczny kolor. Zobaczcie, jak zaparzona herbatka. Ale bierzemy go na wacik i usuwamy wszystkie zanieczyszczenia. Nawet makijaż wodoodporny na oczach bierzemy na płatek kosmetyczny i przykładamy, nie trzemy, żeby nie rozciągać skóry wokół oczu, tylko przykładamy i wtedy te środki saponiny triterpenowe zadziałają, później delikatnie ścieramy i usuwamy cały również makijaż.
Kolejną rzeczą, którą chciałybyśmy Wam e, e, pokazać, jeśli chodzi o zioła i co możemy z niej zrobić, to jest kozieradka. To jest ulubione,
Mistrzowska roślinka.
tak, Marty ulubiona roślinka, na którą mówi właśnie, że to jest mistrz. E, a dlaczego? Dlatego, że w bardzo dużych ilościach zawiera śluzy, bo od dwudziestu do sześćdziesięciu procent nawet. Kolejne rzeczy, które takie są cenne, to flawonoidy, izoflawony, fitosterole, białka, oleje, sole mineralne, olej tłusty, w dużej ilości cholina. Tak więc bardzo polecamy.
No i te saponiny, te właśnie inne, nie te triterpenowe.
Saponiny sterydowe. To są te inne, tak, które mają za zadanie nam odbudowywać naszą tą zewnętrzną e, warstwę e, skóry.
Generalnie w ogóle w farmacji wykorzystuje się właśnie jakby te podstawy związków saponinowych, tych saponin sterydowych do tworzenia farmaceutyków, czyli kortykosteroidów. Czyli stąd było źródło wzięte do nauki.
Z roślin.
I Marta przygotuje z tego odwar, czyli jedna łyżka zmielonych nasion. Tu mamy kozieradkę. Ona tutaj jest w postaci zmielonej. Tylko teraz uwaga, jak ona będzie bardzo mocno, mocno zmielona na taki pyłek, to później będzie problem z filtracją, z filtrowaniem tego odwaru. Tak więc ja zalecam, żeby to było zmielone, ale to nie cukier puder, dobrze? Tylko takie troszeczkę grubsze, żeby było po prostu Wam łatwiej później to obrobić w dalszej części.
I co gotujemy?
Gotujemy, ona będzie też pęczniała, tak więc jak zagotujemy, pozostawiamy na ten okres około dwudziestu minut, nie dłużej i filtrujemy, dlatego że ona, tak jak mówię, pęcznieje, rośnie i jest większy problem z filtracją.
No i mamy taki piękny, żółty rosołek.
Tak, bo to pachnie tak jak rosół, jak kebab, są różne porównania, jeśli chodzi o kozieradkę.
Ale generalnie super działa. Jeśli e, stosowaliście na przykład leki właśnie sterydowe na trądzik e, różowaty, to proszę Was, zamieńcie sobie właśnie czy na okłady, czy przemywanie naparem takim e, z kozieradki, a zobaczcie, jaką olbrzymią ulgę Wam to przyniesie. E, nie będzie, nie będzie tego pieczenia, takiego efektu swędzenia, zaczerwienia, takiego ognia, e, jak to bardzo często jest przy skórze właśnie z trądzikiem różowatym, tylko się ta skóra idealnie uspokoi. Tylko z ziołami zawsze cierpliwości potrzebujemy.
I z sercem. Tak. Jeśli chodzi o kozieradkę, to jeszcze jedna rzecz. Możemy sobie przygotować do pielęgnacji cery macerat olejowy.
Mhm.
Macerat wykonujemy w ten sposób, że tu Marta bierze jedną część tych zmielonych nasion kozieradki i zalewa pięcioma częściami oleju. Oczywiście my tu bardzo stawiamy na olej z lnianki, inaczej zwany olejem rydzowym. I jeśli chodzi o macerat, no to pozostawiamy też na okres przynajmniej tam czternastu dni i po tym czasie możemy sobie przefiltrować i używać też do yy, przemywania skóry.
Mhm. Przemywania skóry, tylko zawsze, jeśli mamy coś olejowego, to pamiętajcie, że robimy to na wilgotną skórę, żeby nie zaburzać tych procesów biochemicznych, które zachodzą w naturalny sposób w naszej skórze. A jeśli nie macie kozieradki, to jeszcze zaproponujemy.
Bardzo popularny i łatwo dostępny liść orzecha włoskiego.
Robiłyśmy kiedyś latem o nim filmik o orzechach właśnie włoskich i stosowaniu liści. I tu macie na dole link, jeśli chcielibyście więcej o orzechu włoskim.
Ale dla przypomnienia, ten liść orzecha włoskiego zawiera w sobie bardzo dużo garbników, juglon, bardzo cenny, flawonoidy, no i kwasy. Kwas galusowy, elagowy, kawowy, jabłkowy, chlorogenowy, no i jeszcze mnóstwo olejków eterycznych. W ogóle, jak się okazuje, badania jak dowodzą, że napary z liścia orzecha włoskiego.
Właśnie wodne, to było najważniejsze.
Wodne, tak, mają bardzo, wykazują bardzo dobre działanie antybakteryjne, przeciwgrzybicze. I się okazało, że w tych badaniach był, te napary były porównywane nawet z działaniem olejku z drzewa herbacianego, a także z antybiotykami, między innymi doksycykliną.
Mhm.
I się okazało, że to, ten stężony dwudziestoprocentowy roztwór wodny z, z liści orzecha włoskiego, działanie właśnie to przeciwbakteryjne wykazało porównywalne,
Do antybiotyków.
tak, porównywalną siłę do działania antybiotyków, a jeszcze lepsze nawet niż dwudziestoprocentowy olejek z drzewa herbacianego, jeszcze silniejsze właściwości przeciwbakteryjne.
Przeciwbakteryjne.
Tak więc
Więc ma super moc, bardzo, bardzo mocna roślinka. I y, jak przygotujemy sobie?
tu musimy wziąć dwie łyżki
Robimy mocny y, po prostu ten napar z liści orzecha.
liścia orzecha włoskiego i zalewamy szklanką wrzątku. No i oczywiście pozostawiamy na okres dwudziestu minut, aby nam się to zaparzyło.
I jak nam się po zaparzeniu, po tych dwudziestu minutach przecedzamy. I zobaczcie, taki mamy właśnie bardzo mocny, jakbyśmy zaparzyli sobie mocną herbatę. Ktoś tu powiedział, że nawet podobna jest do koloru kawy, więc bardzo, bardzo mocny wychodzi ten napar. I tym naparem przemywamy właśnie sobie skórę twarzy. Dlatego mówiłam, żebyście sprawdzili, czy właśnie e, na przykład to będzie super działało właśnie na tego nużeńca. Jeśli w wymazie wyjdzie, że macie, macie, macie tego gada na sobie, to super się to po prostu sprawdzi do jego utylizacji.
A my oczywiście te fajne rzeczy, które tu pokazałyśmy, mamy w naszym produkcie, w kuracji łagodzącej, która świetnie sobie radzi z problemem trądziku różowatego. No, polecany też do cery naczynkowej. Tak więc
Generalnie były wykona- robiliśmy badania w niezależnym laboratorium pod okiem lekarza, oczywiście dermatologa. Była grupa probantów, czyli były tak, osoby w wieku od dwudziestego ósmego do, chyba najstarsza osoba miała siedemdziesiąt lat, które miały problem właśnie z cerą naczynkową i z trądzikiem różowatym. Były to osoby z cerą bardzo wrażliwą, delikatną, które, u których bardzo często pojawiają się jakieś podrażnienia czy alergie. I Osoby te miały za zadanie, y, oczywiście najpierw była diagnoza lekarza dermatologa i później y, dostały taki y, produkt do stosowania. Miały go stosować w warunkach normalnych, czyli co to znaczy? W, w niezmienionych, czyli tak jak do tej pory, tylko warunkiem było takim, że produkt kładziemy na oczyszczoną skórę twarzy, y, nie stosujemy w tym czasie żadnych innych produktów o podobnym działaniu, nie zmieniamy ani diety, ani żadnych nawyków, czy żywieniowych, czy takich zdrowotnych. Wszystko stosujemy w takim samym trybie, po to, żeby właśnie sprawdzić działanie tych naparów, odwarów ziołowych, które mamy w naszej kuracji łagodzącej, na tą cerę. No i oczywiście wyniki wyszły super, bo jakby u żadnego z probantów nie, lekarz dermatolog nie stwierdził ani żadnych alergii, ani żadnych podrażnień, ani żadnego świądu, więc zioła naprawdę, jeśli nie jesteśmy uczuleni akurat na żadną z tych roślin i możemy je stosować, więc super się sprawdzają. I tak, wszyscy użytkownicy stwierdzili zdecydowane zmniejszenie intensywności rumienia, poprawił się stan nawilżenia skóry, działał bardzo kojąco i łagodząco na skórę i niwelował i łagodził wszelkie podrażnienia już po pierwszym użyciu. I to też są informacje od Was zwrotne bardzo często, że rzeczywiście stosujecie kurację łagodzącą przy trądziku różowatym i czujecie tą ulgę po prostu na skórze.
Zioła mają moc, się okazuje.
Potężną moc. Zatem, e, jeśli Wy macie jakieś swoje sprawdzone albo macie jakieś doświadczenie e, z trądzikiem różowatym, co się u Was sprawdziło, to bardzo prosimy, dzielcie się nie tylko z nami, ale i z osobami, które mają ten problem, bo wiem, że to jest bardzo trudny problem i taka trudna dolegliwość. W związku z tym piszcie komentarze na dole pod filmikiem, a my Wam bardzo, bardzo dziękujemy i zapraszamy na kolejne nasze filmiki. Pozdrawiamy! Pa!